On się rozpada pod naciskiem widelca praktycznie. Ok, widzicie to? Witam serdecznie. Dziś Wam zaprezentuję przepis na szponder wołowy. Normalnie w Polsce używamy go jako dodatek do rosołu. Ja dziś pokażę, jak zrobić, żeby ten szponder był bardzo delikatny, w pysznym, ciemnym sosie. No i podamy sobie to na pewno z puree ziemniaczanym. Więc ja Was do przepisu gorąco zapraszam i zaczynamy. Tutaj mam dwa kilogramy szpondru wołowego, dwie cebule, trzy marchewki. Tutaj mam seler naciowy, też trzy takie pędy i jedna pietruszka. Może zacznijmy od warzyw, bo to pójdzie naprawdę szybko. Więc teraz tak, sprawa prosta. Warzywa wszystkie pokroimy jak chcecie. Po prostu mniejsze kawałki i tyle. Tu nic nie trzeba dużo kombinować z krojeniem. Jedyne, o czym pamiętamy, żeby warzywa były dobrze umyte. Warzywa pokrojone. Teraz cebula, bo cebula musi być osobno, w osobnej jakby miseczce. To teraz cebulę. I z cebulą też nie ma co za dużo się bawić. Tylko ją szybko kroimy w piórka. Takie grubsze mogą być ze spokojem. No i wszystkie warzywa już mamy pokrojone. Teraz wchodzi szponder wołowy. I tego przekroję sobie na połowę. Tutaj ta kostka taka zostaje, więc tego też tutaj gdzieś przekroję. Ten szponder to on już tutaj przechodzi w chrząstkę, także no przekroję go w ten sposób. I tak go sobie pokroję, dobra. Teraz musimy to przyprawić. Sól, Grubo mielony pieprz. Sól też mi się przydała grubo mielona, ale mam taką jaką mam. Zwykłą kuchenną sól. Ok. Trochę soli jeszcze można na deskę. I to mięso w tej soli, w tych przyprawach wszystkich. No jeśli chodzi o przygotowanie mięsa, mamy koniec, idziemy na kuchenkę, zaczynamy już obróbkę termiczną. No i teraz na mocno rozgrzany smalec wrzucam mięso. Będę smażył partiami i muszę je mocno y, przysmażyć, żeby było ładne brązowe. Do tego celu potrzebujecie garnek, garnek metalowy, nie z żadną powłoką, nie przewierającą, tylko to musi być po prostu stale. Garnek mój nie jest zbyt duży, więc te dwa kilogramy szpondru na dwa razy będę smażył. Zobaczcie, tak się tutaj to wszystko smaży. I ma się tak smażyć, to wszystko ma być jeszcze bardziej brązowe. Ok, jak już się mięso ładnie usmażyło z każdej strony, wyciągamy i smażymy drugą partię. Wszystko cały czas na pełnych obrotach. Ok, mięso usmażone wyciągam.
Teraz na ten gorący tłuszcz i resztę pozostałości mięsa, które tutaj są, może mi się to uda szybko wam pokazać. Wrzucam cebulę. Od razu smażę. Podsmażam, podsmażam. Wchodzi resztę warzyw. Żeby szybko puściły soki te warzywa, żeby zdeglazowały mi ładnie dno garnka. No i teraz pozostaje nam to wszystko smażyć, trochę mieszać, czyścić dno w garnku, jak coś tam się przypaliło. Ok, i smażymy. Zobaczcie, tak to wygląda. Chodzi o to, żeby warzywa były dobrze skarmelizowane. Ja jeszcze chwilę będę ciągnął tą cebulę, żeby ona jeszcze bardziej była brązowa. Ale tak by to mniej więcej miało wszystko wyglądać. Podsmażam. Teraz już wrzucam liście laurowe. Trzy sztuki. Kilka sztuk ziela angielskiego. No i teraz wejdą te najważniejsze rzeczy. Jakieś czterysta mililitrów wina. Wino wytrawne. Teraz wnosi się piękny winny aromat. Ok, wino zaczęło się gotować. Teraz dodam bulion. No ja mam tutaj po prostu rosół z wczorajszego e, obiadu, <laughs> więc dodaję. Też jest trzysta mililitrów. Tamtego było czterysta, tego trzysta, tego rosołu troszeczkę mniej. Ok, zamieszajmy i układamy z powrotem szponder do garnka. Na dnie szponder układamy ciasno. Wlewamy tutaj wszystkie soki, które nam pozostały na talerzu. Dolewam jeszcze trzysta mililitrów wody, żeby tego płynu to było troszeczkę więcej. Ok. Słuchajcie, przy... Aha, jeszcze, jeszcze jedna rzecz, jeszcze nie przykrywam pokrywką. Mam tutaj, mam tutaj świeży tymianek prosto z ogrodu. Również go tutaj dodaję.
Przykrywam pokrywką i wkładam do piekarnika. Jak tylko zacznie się to gotować, to tak z pokrywką wkładam do piekarnika na sto pięćdziesiąt stopni, no na jakieś cztery, możliwe, że nawet do pięciu godzin. Trzeba sprawdzać po prostu, czy mięso już jest bardzo delikatne i po prostu te kości idealnie wychodzą, a mięciutkie, mięso jest bardzo miękkie. Więc cztery godziny, sto pięćdziesiąt stopni, przypuszczam, że wystarczy. Więc tak wygląda to wszystko po czterech godzinach. Ja tu już stąd wyjmuję sobie tymianek. Jeśli znajdę liść laurowy, oczywiście też go wyciągnę, czy ziele angielskie, ale nie musimy nad tym tak bardzo mocno e, się pochylać, żeby wszystko wyłowić. Najważniejsze, wyciągamy mięso i z tym mięsem, no to jest tak, że ono jest to naprawdę bardzo, bardzo delikatne. Więc musimy to robić również bardzo delikatnie, żeby ono zostało w całości. No widzicie, nawet nie idzie tymi szczypcami tego wydostać. Trzeba to będzie wyciągać jakąś łyżką po prostu bardzo, bardzo delikatnie. O. Ale wyciągamy samo mięso. Warzywa muszą tutaj trafić z powrotem. Ok, mięsa w tym już nie ma. Wszystko jest tutaj wyciągnięte. Zobaczcie, jakie ono jest delikatne. Mięso odstawiamy. Chowamy przed rodziną, żeby wam nie zjedli.
Dzięki, słyszę.
No, ja wiem. <laughs> Bo jak się dopadną, to zostanie wam sam sos, a z mięsa to będzie tylko wspomnienie
I marzenia.
i marzenia. Dobra, teraz wszystko co tu jest i spokojnie ziele angielskie, jeśli tutaj jest, wszystko blendujemy razem. Tak wystarczy, nie musi to być jakoś mega mocno zblendowane. Ja to blenduję, nie przecieram, po prostu zblendowane, bo tak jest lżej i szybciej. Ok, no i teraz mam tutaj dodatkowy garnek, sito, takie sito do przecierania, widzicie? I teraz to pójdzie dużo lepiej właśnie przecierać, jak to już jest zblendowane.
No i powolutku wszystko trzeba ładnie przetrzeć. Ja tego nie blendowałem dokładnie, ale po prostu z grubsza, ale wiem, że to robi robotę. I tak naprawdę tu nie ma jakiejś filozofii wielkiej w tym gotowaniu. No jest bardzo proste. Dużo roboty też przy tym nie ma. Później trzeba to faktycznie przetrzeć, ale na ścisłość, jakby ktoś się uparł, to mógłby to nawet powyciągać wszystkie faktycznie e, te twarde rzeczy typu liść laurowy, ziele angielskie, zblendować bardzo mocno i też wam wyjdzie, wyjdzie dobry sos. No ale jak zrobimy to uczciwie i przetrzemy to, lekko odparujemy, doprawimy do smaku, bo to wiadomo, tu jeszcze trzeba dodać soli, trochę pieprzu trzeba dodać, no to naprawdę będziecie bardzo, bardzo z tego zadowoleni. No i dobra, przecieramy sobie to wszystko. Doleję. Jeszcze tego nie wyrzucam, bo to jeszcze będzie, będę przecierał, to się jeszcze e, zredukuje jeszcze bardziej tutaj. No a taki sos, pamiętajcie, że możecie również sobie go zamrozić, możecie zapasteryzować, bo tego sosu trochę wyjdzie. I do każdego jednego obiadu, do jakiegoś kotleta zwykłego, usmażonego, mielonego, można sobie taki sos do ziemniaków podać. O, to jest naprawdę wybitnie e, pyszny sos, jest to na wołowinie e, z warzywami. Coś wspaniałego. Kluski śląskie, pyzy, to wszystko na tym sosie jak najbardziej można sobie, e, można sobie podać. Ok, wlewam resztę. Garnek odstawiam do umycia. No i spójrzcie. Już trochę zostało takiej resztki. Ważne jest z drugiej strony wszystko z tego sitka zebrać, bo tutaj wszystkie takie gęściejsze frakcje, bardziej gęste frakcje przykleiły się do tego sitka od spodu. Ok. Sos w tym momencie jest w takiej konsystencji. Dla mnie to jest jeszcze za rzadka troszeczkę konsystencja, zresztą dla Was podejrzewam też. Ale ważna rzecz, trzeba go spróbować. Tak. Pyszny, głęboki smak. Super, ale troszeczkę soli. Jeżeli będziecie go mocno jeszcze odparowywali, to jeszcze soli w tym momencie nie dodawajcie. Bo jak go mocno odparujecie, to ta sól będzie bardziej intensywna tutaj. Dodam też troszeczkę papryki słodkiej. I dodam również Troszeczkę pieprzu. Tak. Również, żeby barwa była bardziej intensywna, dodam tutaj sos sojowy. Około pięćdziesiąt mililitrów, dużo nie dodajemy. Żeby też, on też jest słony, żeby tutaj nie było to zasłone. Ok, można spróbować. Idziemy to postawić na piec, czy tam na kuchenkę gazową. O, teraz jest tak, jak powinno być. Idziemy to postawić na kuchenkę. Niech to teraz zacznie nam odparowywać, żeby stało się to gęstsze. W żadnym wypadku nie dodajemy tutaj żadnej mąki. Po prostu czekamy, aż płyn odparuje. Więc idę z tym na kuchenkę. No i zobaczcie, tutaj sos mi cały czas odparowywuje, już jest coraz gęściejszy. Tu już obok gotują się ziemniaki. Za chwileczkę sobie zrobimy z nich puree. Także za chwileczkę widzimy się na stole roboczym. No, sos jest coraz gęściejszy, jak zresztą widać, ale jeszcze, jeszcze mu troszeczkę brakuje. Piękny, ciemny sos. Bardzo aromatyczny. Więc widzimy się już na stole roboczym. No i teraz zrobimy sobie takie bardzo szybkie, proste puree. Na początku tylko muszę te ziemniaki zmiażdżyć w ten sposób. One są po prostu gotowane w wodzie, bez żadnego cudowania, nie ma na to czasu. To jest takie naprawdę bardzo szybkie puree. Troszeczkę posolmy te ziemniaki jeszcze dodatkowo, bo tej soli, one gotowały się w wodzie z solą, ale wiecie, to lepiej troszeczkę dosolić. Dodajemy również trochę pieprzu. Teraz dodamy troszeczkę gałki muszkatołowej. Ok. Dałem połowę. Dałem jej po prostu połowę. Teraz dodam tu jeszcze masło. Około pięćdziesiąt gramów, bo masło jest drogie. <laughs> Nie ma co przesadzać z tym masłem. Nie dodaję śmietany, nie dodaję mleka, nic z tym nie cuduję. To po prostu w domu tak lubimy i tak to właśnie zrobię. Ale zobaczcie, czego używam. Używam miksera, nie używam blendera, z tego względu, że jak blenderem potraktujecie ziemniaki, to z nich się zrobi taka klucha, a to po prostu ma być puree. Więc właśnie mikserem. Można też trzepaczką, rózgą taką do, do, do jajek ubijania, ale to od tego ręka boli, a tym to się robi naprawdę fajnie, patrzcie.
Ok, wystarczy. Wiadomo, trzeba to spróbować, zobaczyć, jaka jest konsystencja. <clears throat> Zobaczcie to. Widzicie? Tak to powinno wyglądać. No i smak oczywiście trzeba sprawdzić. Jest idealne, pyszne. Chcecie sprawdzić, jak to dobrze smakuje?
Pewnie, że tak.
Proszę.
Mm. Pycha.
Aha.
O kurczę.
Czekaj, zaraz wejdą dodatki. To składamy to danie. Mm. Więc teraz tak, na początek musimy wyłożyć sobie pire na talerz. Ja to mięso trzymałem sobie w piekarniku w czterdziestu stopniach, także ono jest jeszcze cieplutkie. I teraz ułożymy sobie tutaj właśnie kawałki tych delikatnych żeberek. Są naprawdę delikatne. Wręcz bym powiedział, że prawie że przesadziłem z tym duszeniem żeberek. One są naprawdę mega, mega delikatne. Okej, tu jeszcze jedno. No i teraz zwieńczeniem tego wszystkiego będzie sos. No i teraz zobaczcie, ile tego sosu powstało. Pyszny, aromatyczny, ciemny sos. Zobaczcie, tak wygląda. Może to zbyt imponująco nie wygląda, ale broni się na pewno smakiem. Więc na początek mięso, zobaczcie, co tu się dzieje. Ono się rozpada pod naciskiem widelca praktycznie. No i mmm, to jest pyszne. Mm. Naprawdę, i ten sos tu robi taką robotę. Mm. Przepyszne. Słuchajcie, danie wam gorąco polecam. Jest przepyszne, naprawdę. Mm. Coś wspaniałego. Polecam, pozdrawiam i do zobaczenia.